Radosław Witkowski wykazał się swoistego rodzaju pazernością. Na każdym możliwym kroku obraża, obraża polski rząd, obraża rząd Zjednoczonej Prawicy. Że całe szczęście polega na tym, że zarówno radnych, jak i prezydenta radomianie mogą zmienić przy najbliższych wyborach. Ten stadion będzie gotowy zaledwie kilka czy kilkanaście miesięcy przed wyborami. Zarzucam brak doświadczenia w zakresie prowadzenia jakichkolwiek inwestycji. My musimy sięgać po każdą możliwą złotówkę. Dziś w harmonogramie nie ma miejsca na jakiekolwiek potknięcia.
Witam serdecznie wszystkich naszych widzów oraz naszego dzisiejszego gościa, którym jest szef Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości, Łukasz Podlewski.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Panie radny, co wyprawia się w tej Radzie Miejskiej?
Rada Miejska i wszyscy radni dwudziestu ośmiu przede wszystkim procedują złożone na sesję uchwały, podejmują dyskusje, pracują w komisjach. Nie wiem, o którą komisję czy o którą sesję pan pyta.
Na poniedziałkowej sesji miały zostać złożone dwie uchwały. Jedna przez radnych Prawa i Sprawiedliwości, a druga przez radnych Platformy Obywatelskiej. Miały one dotyczyć obniżek pensji radnych. Obie zostały jednak wycofane. Z jakiego powodu się to dokonało?
Panie redaktorze, bądźmy bardzo precyzyjni, bo ja e, uważam, że należy być precyzyjnym w swoich wypowiedziach. Uchwała dotycząca regulacji diet złożona przez Platformę Obywatelską, chyba sześciu czy siedmiu radnych tam się podpisało, ona została wycofana głosem przewodniczącej klubu pani Marty Michalskiej-Wilk i tutaj pytanie należy skierować do niej. Uchwała dotycząca diet, pod którą podpisałem się tylko ja, to nie była, to nie był projekt przygotowany przez cały klub. Ja byłem wnioskodawcą. Podczas posiedzenia klubu zdecydowaliśmy o tym, że w związku z tym, że Radosław Witkowski wykazał się swoistego rodzaju pazernością i zaskarżył uchwałę dotyczącą regulacji jego wynagrodzenia, czyli, czyli obniżki tego wynagrodzenia od pierwszego lutego, radni uznali, że dziś nie poczuwają się tutaj w obowiązku, żeby na tej sesji procedować, procedować obniżkę, regulację diet, bo to też nie są pensje, to też są diety. Co będzie dalej z taką uchwałą, z takimi projektami? Musimy poczekać na ostateczne rozstrzygnięcia z mojej strony. Ja tak to widzę. Musimy poczekać na ostateczne rozstrzygnięcia przez Wojewódzki Sąd Administracyjny, bo podejrzewam, że Radosław Witkowski może tam wystąpić na drogę sądową. A co do wniosku Platformy Obywatelskiej, tam należy kierować pytania.
Nie uważa pan jednak, że to wycofanie może zostać źle odebrane przez Radomian?
Panie redaktorze, całe szczęście polega na tym, że zarówno radnych, jak i prezydenta radomianie mogą zmienić przy najbliższych wyborach. Na szczęście one nie są tak, tak odległe i oto za kilkanaście miesięcy przy urnach wyborczych, jeżeli takie zachowania i każde inne zostaną odebrane w sposób negatywny, tam poprzez oddanie głosu radni, mieszkańcy Radomia będą mogli zarówno nas jako radnych i zarówno prezydenta, mówiąc kolokwialnie, wymienić.
Czy uważa pan, że stadion Radomiaka Radom zostanie kiedyś ukończony?
Tak.
Na swoim facebookowym profilu przedstawił pan pewną teorię, która zakłada, że prezydent Witkowski będzie przeciągał, przeciągał budowę stadionu, tak żeby, żeby, żeby skończyć ją na okres wyborów, wyborów samorządowych.
Powiem tak, to byłoby bardzo smutne, gdyby Struga sześćdziesiąt trzy zamiast być areną wydarzeń sportowych, było areną przepychanek politycznych kampanii wyborczej, ale tak należy dziś powiedzieć. Ja pamiętam rozmowę w dwa tysiące dziewiętnastym roku na sesji Rady Miejskiej, kiedy w, kuła, w kuluarach od jednego prominentnego polityka Platformy Obywatelskiej usłyszałem słowa: ważne, żeby był przed wyborami. Wtedy odebrałem to jako, jako żart. Później rzeczywiście gdzieś, gdzieś coraz częściej takie teorie zaczęły się powtarzać. I dziś w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to ta wypowiedź z dwa tysiące dziewiętnastego roku nabiera bardzo realnych kształtów, że ten stadion będzie gotowy zaledwie kilka czy kilkanaście miesięcy przed wyborami, a i tak niektórzy twierdzą, że jestem przesadnym optymistą, bo wierzę w jego ukończenie, ale nie w ukończenie stadionu, bo musimy dziś być znowu precyzyjni. Obecnie MOSiR i prezydent Radosław Witkowski nie buduje stadionu, buduje zaledwie dwie trybuny. Przecież wszyscy widzieliśmy projekt stadionu, który obejmuje cztery trybuny. Stadion jest zamknięty i kompletny na piętnaście tysięcy miejsc. I dziś po sześciu latach budowy, bo to rozpoczęło się w dwa tysiące szesnastym roku, po sześciu latach należy wymagać, żeby ten stadion był ukończony w pełni, a nie tylko był ukończony na zasadzie dwóch trybun, do których i tak droga bardzo daleka.
Nowym menedżerem do spraw budowy Radomskiego Centrum Sportu został dwudziestoośmioletni członek Platformy Obywatelskiej Rafał Górski. Jak ocenia pan tą politykę kadrową?
Przede wszystkim w żaden sposób nie będę wypominał wieku panu, panu Górskiemu, ale będę wypominał to, że jest zatrudniony, mówiąc wprost, z nadania politycznego. To człowiek, który przez wiele lat, właściwie od początku swojej, nie chcę mówić kariery, ale swojego życia zawodowego współpracuje z Radosławem Witkowskim. Przez kilka lat był asystentem biura poselskiego Radosława Witkowskiego, potem jego współpracownikiem czy asystentem jako, jako prezydentem. Przez kilka lat koordynował projekt LIFE, ostatnio pracował w Wydziale Ochrony Środowiska i oto taki fachowiec, mówię trochę prześmiewczo, ale taki fachowiec, taki, taka osoba zostaje dyrektorem do spraw inwestycji.
Bardzo ważne stanowisko. To nie jest dyrektor do spraw tylko i wyłącznie Radomskiego Centrum Sportu, ale inwestycji przed Mosirem, chociażby budowa parku wodnego, wodnego placu zabaw na Borkach, budowa toru pump track i pewnie kilka innych inwestycji, które pan Górski będzie miał prowadzić, ale Struga sześćdziesiąt trzy jest najważniejszy nie tylko dla niego, ale też, też dla całej społeczności Radomian. Szkoda, że Mosir, Radosław Witkowski, bo nie oszukujmy się, to nie Grzegorz Janduła nominował i zatrudniał pana Górskiego, tylko jeżeli jest to człowiek, dziecko polityczne Radosława Witkowskiego. Szkoda, że takie osoby trafiają do spółek miejskich i odpowiadają za tak ważne inwestycje, bo w żaden sposób nie chcę zarzucać wieku, to, to powtórzę, ale zarzucam brak doświadczenia w zakresie prowadzenia jakichkolwiek inwestycji. Można oczywiście nauczyć się języka budowlanego, można mówić o przetargach, ładnie opowiadać, ale pamiętajmy, że na placu budowy musimy zderzyć się z faktami. Z tym, że dziś te trybuny stoją w błocie, że elementy budowlane, elementy betonowe, które zostały zdjęte z trybuny przy hali, dziś leżą w błocie i dziś należy podjąć twardą, męską decyzję popartą certyfikatami, badaniami, czy te elementy chociażby mogą wrócić na trybuny. Wykonawca mówi, że musi dostać certyfikat. Na takie rzeczy muszą być sporządzone badania, konsultacje, et cetera, et cetera. I trzeba zderzyć się z twardą rzeczywistością, nie urzędniczą, tylko z twardą rzeczywistością, stanąć twarzą w twarz z kierownikiem budowy, z wykonawcą i zacząć wymagać. Do tej pory wykonawca, uważam, że wywiązywał się ze swoich działań, ale dziś nie ma już miejsca na nowy termin, na nowe opóźnienia. Dziś harmonogram to, przekładając trochę, to harmonogram to taki katechizm powinien wisieć w biurze pana Górskiego i punkt po punkcie realizowany każdy element prac. Tam nawet nie ma miejsca na jeden dzień opóźnienia, bo jeden dzień opóźnienia powoduje, że w kolejnych tygodniach, w kolejnych miesiącach z tego jednego dnia zrobi się kilka tygodni. Dziś w harmonogramie nie ma miejsca na jakiekolwiek potknięcia.
Panie radny, przy okazji każdego kolejnego posiedzenia Rady Miejskiej od pewnego czasu e, jesteśmy po prostu zasypywani falą propozycji kolejnych podwyżek przez prezydenta Witkowskiego. To już były opłaty za parkowanie, e, ceny wywozu odpadów, e, ceny biletów komunikacji miejskiej czy podatku od nieruchomości. E, czy uważa pan, że budżet miasta jest aż w tak złej kondycji, że, że te podwyżki są konieczne i czy jeśli rzeczywiście jest w tak złej kondycji, to czy nie można tego rozwiązać w inny sposób?
Kilka lat temu pierwszy raz zwróciłem uwagę Radosławowi Witkowskiemu, że Dziś, mają, wtedy, kilka lat temu, mając środki budżetowe naprawdę na porządnym y, poziomie, wydawaliśmy pieniądze na niepotrzebne inwestycje. Grzebali, rozgrzebaliśmy miasto w kilku obszarach, zamiast rzeczywiście skupić się na konkretach. W żaden sposób przez osiem, siedem lat Radosław Witkowski jest prezydentem, nie szuka oszczędności, nie szuka, gdzie może wydawać mniej, tylko wydajemy więcej, wydajemy więcej. Inwestycje przepłacamy, bo przypomnijmy Radomskie Centrum Sportu, ale przypomnijmy, że Kamienica Deskurów. Każda jedna inwestycja w mieście jest praktycznie aneksowana i zwiększany zakres prac, wydłużane prace. To nie wpływa na to, że one są tańsze, tylko mówiąc wprost, są droższe. Czy podwyżki są potrzebne? Nie. Można, można poszukać oszczędności wokół siebie, ale zacząć przede wszystkim racjonalnie wydawać to, co dziś mamy, bo budżet Radomia to nie jest kilkaset milionów złotych, to jest grubo ponad miliard złotych i jest czym dysponować, tak? Można wreszcie chociażby sięgać po środki zewnętrzne. Dostajemy takie okruchy z pańskiego stołu, kiedy, kiedy pan Struzik czy pan Rajkowski przyjedzie i rzeczywiście w swoim tutaj, tutaj trochę prześmiewczo, ale wielkim sercu do, do, wręczy nam czek na kilkaset tysięcy złotych czy na cztery miliony złotych. Ale dziś, gdyby nie środki rządowe na Wojska Polskiego, na ulicę Warszawską, ja przypomnę, siedemdziesiąt sześć milionów złotych jest do podjęcia i czeka na uruchomienie bardzo ważnej inwestycji. Kolejne trzydzieści milionów wiadukt na ulicy Żeromskiego. Dziś miasto w, w, ustami Mateusza Tyczyńskiego informuje o tym, że będzie sięgało po kolejne środki i bez tych kolejnych środków być może przebudowa wiaduktu nie będzie, nie będzie możliwa. I tu wchodzimy w kolejny absurd polityki Radosława Witkowskiego. Na każdym możliwym kroku obraża, obraża polski rząd, obraża rząd Zjednoczonej Prawicy, a jednocześnie z drugiej strony mówi, kiedy ten rząd nie da mi środków, ja nie będę mógł prowadzić pracy, więc no, dla mnie to jest trochę niezrozumiałe. Gdybym ja bym był dziś na miejscu prezydenta Witkowskiego, jest takie powiedzenie pokorne ciele dwie matki ssie, to w sytuacji, do jakiej został doprowadzony Radom, my musimy sięgać po każdą możliwą złotówkę zewnętrzną, bo, bo to nam może pomóc i uratować nas właśnie przed tymi podwyżkami, o których pan, o których pan wspomniał. Bo jeżeli my dziś nie zadbamy o, o środki zewnętrzne, nie zadbamy o wydatkowanie tego, co mamy w budżecie w sposób właściwy, to niestety czekają nas podwyżki, a podwyżki no, przełożą się wprost na portfele Radomian.
Dziękuję panu za dzisiejszą rozmowę, a naszym widzom za uwagę.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że mój, wypia- wy, wy, <laughs> mój debiut nie wypadł źle. Chętnie pojawi się kolejny raz.